No hej, hej, mamy połowę tygodnia, dzisiaj jest środa. Walczymy tutaj z tą materią całą. Tu nic Wam nie popowiadam, bo tu nic się wiele nie zmieniło. Przywiezione są części z, z regeneracji. Tu praktycznie wszystkie zęby do następnych kół mamy ponapawane. Czekamy jeszcze chyba na dwanaście czy piętnaście sztuk, których brakowało. Dzisiaj z Kubą pozakuwaliśmy te wszystkie węże, co tu widać. Tu jest ich gdzieś około, myślę, że około dziesięciu sztuk. Także te niebieskie na temperaturę to są wszystkie węże niskociśnieniowe, powrotne, które transportują przegrzany, yy, przegrzany olej z, z silników jazdy. No tutaj udało się ogołocić jedno koło już do zera. Wygląda to tak. W trakcie roboty wygląda to tak. No tam od spodu, od spodu zobaczcie, widzicie, to jest ponapalane plazmą tak co kawałek i później jak się te plastry duże odrzuci, to te takie jak klawisze z fortepianu to się elegancko wyłamuje. Tu leży złom. No by musiał przyjść jakiś piękny dzień, żeby tu posprzątać. No to są takie te elementy, które, które są odrywane, które są odrywane po wypaleniu z tych kół. No także tak to widzicie wygląda. To mamy już praktycznie, jak to się mówi, idą następne koła. No czterysta sześć czy dziewiątkę, już nie pamiętam jaki to był dokładnie typ tej niebieskiej, co stała tu w tym miejscu dzisiaj. Sobie właściciel zabrał. Tu praktycznie z węży niskociśnieniowych to bez zmian zostaje nam jeszcze ten bałaganik ogarnąć. Tu tych węży niby się wydaje, że jest niedużo, ale jest ich, zaraz spróbuję policzyć nawet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu jest dziewięć węży. Ja bym się dzisiaj tak nie upierdzielał, to podejrzewam, że byłyby już zrobione, ale miałem trochę różnych innych tematów na głowie i nie zrobiłem. Aha, tu jeszcze jedna taka Ciekawostka z busem. Dzięki tam za komentarze i za podpowiedzi, co tu może być. No właściwie typowaliście to podobnie tak jak my, no tak dla mnie to było bardzo mało prawdopodobne. Bardzo mało prawdopodobne, jak to śmiesznie brzmi. No ale jak brzmi, tak brzmi, wiecie, o co chodzi. Yy, dla mnie było to mało prawdopodobne, że jest ten silnik zużyty, no bo mówię, przebieg jest pewny, bo aby to był bus z drugiej, z trzeciej ręki, to oczywiście zaraz by się odezwali mądrzy, powiedzieli, że na pewno był cofnięty. No nie był cofnięty, bo miałem go od nowości, także ma na pewno tam dwieście dwadzieścia coś tysięcy. I on odpala ładnie, wszystko chodzi ładnie. Poza tym później jak mieliśmy wyjętego D P F-a, był samochód odpalony, no to wiadomo, prze, prze ten, prze, zadymi sobie tylko przy przegazówce. Generalnie pod obciążeniem ten silnik nie dymił, jak był ten D P F zdjęty, także był wymyty. Zapłaciłem pięć stów plus V A T, czyli sześćset chyba piętnaście złotych, także przy okazji wypowiedzcie się może w komentarzach, czy to jest dobra cena za mycie D P F-a, czy to jest zła cena. Tutaj lokalny mechanik ma taki sprzęt i tyle wziął. Od innych ludzi słyszałem, że to jest dość dużo, ale nie wiem, nie znam cen. Drugi raz w tym samochodzie był D P F myty. I tak mi się wydaje, że może też dlatego, bo zaraz Wam coś pokażę, jak już stoję przy tym samochodzie. Jako ciekawostkę mogę Wam pokazać, że generalnie tu jest fajnie to zrobione dla mechanika, no i dla właściciela też. Poniekąd, bo D P F jest, o widzicie tu, nie? Później idzie cyk, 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 cyk rura i tu już jest tłumik ten końcowy. I generalnie on był już teraz wyjmowany drugi raz. Raz był, kurde, ile lat temu. Myślę, że to mogło być, kochani, gdzieś, to mogło być, kochani, gdzieś, no ze sześć lat temu na pewno. Ze sześć lat temu i jakieś ileś tam tysięcy kilometrów wcześniej. Też y, zaświeciła się kontrolka i, i było jakby konieczne zdemontowanie tego D P F-u i go wypłukanie na maszynie mechanicznie w wymuszonym procesie, bo nie chciał się wypalić. Nie chciał się wypalić, mimo że tam były próby podejmowane, żeby go z, z poziomu serwisowego wypalić, ale tego nie chciał zrobić, także wtedy był myty i od tamtego czasu do tej pory był spokój. W sumie generalnie teraz nie wyświetlał mi tu żadnego błędu typu zatkany D P F, tylko zaczął pobierać olej jak wściekły. Ale olej pobierał jak wściekły być może dlatego, że coś było z odmą. Chociaż nie byłem tak do końca przekonany, czy to ma całe, czy to ma w ogóle sens. Generalnie odma była zamówiona nowa, jest założona nowa, filtr powietrza poszedł nowy, turbinę żeśmy sprawdzili, tak wspominałem, była sucha. No i teraz chłopacy zrobili trasę do Legnicy i z powrotem. No to praktycznie do Legnicy i z powrotem jeszcze jechali później przez Głogów, więc tych kilometrów trochę natrzaskali. No i Tomek sprawdził stan i twierdzi, że na miarce nie zniknęło nic. Więc no to może było to, taką mam nadzieję. Czyli jeżeli pobierał olej przez, przez odmę yy, <clears throat> i, i po prostu rzucał to później do układu, do układu, do środka, do, do silnika na cylindry i w postaci sadzy zatykał D P F-a, to mogło tak faktycznie być. No.
No generalnie jest zrobione. Bo już miałem wizję przed oczami, że będzie trzeba silnik wyciągać. To bym był bardzo niepocieszony. I teraz jako ciekawostkę Wam pokażę, chociaż w sumie guzik pewno będzie widać. Ten bus jest o rok młodszy. To już nie jest wersja sto trzydzieści koni, tylko sto osiemdziesiąt koni. Przy tym moim kamperku. I tutaj D P F jest schowany tam gdzieś, o. Tu na nadkolu. Tak jak widzicie, tu go nie widzicie, tu go nie ma, jest taka długa rura. Nie, bo w tamtym samochodzie tutaj w tym miejscu jest zamontowany. I tak mi się wydaje, że producent prawdopodobnie mógł zmienić lokalizację, bo tam jest jednak dość nisko. I wtedy samochód, jak jest jeżdżony jakby na krótkich odcinkach, to on będąc tak nisko ma na pewno duży problem się nagrzać i uzyskać tą temperaturę, która jest jakby rekomendowana do procesu wypalania sadzy. No i tu jest wyżej, ale jak tu jest wyżej, to nie wiem, czy, czy w jakiś łatwy sposób go się wyciąga. Ale też znowu z drugiej strony nie ma potrzeby go wyciągać, bo nigdy nie było z tym D P F-em problemu. A ten samochód ma ponad dwieście trzydzieści tysięcy przejechane. No, także jutro polecę zamontować rozrusznik. O, tu sobie leży nowy rozrusznik. I tu są jakieś paski, które klient zamówił. To, to wszystko pozawożę. To wszystko pozawożę i taka będzie robótka. A generalnie jutro miałem jechać, bo dzisiaj było już zapytanie od klienta. Podzwonił, że ma problem z jazdą z pompami. No i jakby diagnozę żeśmy wykonali poprzez telefon. Powiedziałem, co gdzie ma zrobić i tak właśnie zrobił, więc już diagnoza jest postawiona. No i ofertę dostali na demontaż i montaż tej pompy i na przybliżone, przybliżoną ofertę na naprawę tej pompy jazdy. Robiliśmy już tam pompę jazdy, tylko robiliśmy chyba prawą, z tego co pamiętam. Teraz padła lewa i trzeba będzie to po prostu zrobić. No także myślałem, że tam szybciej decyzję podejmą, bo zawsze w tych firmach im bardzo, bardzo zależy, ale później jak już decyzja ma przyjść, to jakoś, jakoś e, gdzieś tam widocznie odpowiedzialność spływa z jednego na drugiego, na trzeciego, na piątego i to tak wszystko nie działa, tak jak jest tu u mnie, że ja mogę w każdej chwili podjąć decyzję, że gdzieś jadę i coś robię, albo nie jadę i nie robię. Więc ta decyzja nie zapadła, więc najpierw uszczęśliwimy klienta z rozrusznikiem, bo też czeka na rozrusznik, maszyna stoi i nie odpala, a najwyżej na demontaż pompy sobie pojadę w piątek. Taki jest plan. No a jutro tu Seba jest sam, bo Tomek potrzebuje urlop, więc dobra, to było na tyle. Coś, co tam mam dograne, to wam teraz wrzucę sobie, obejrzycie. Także do następnego, trzymajcie się, hej. No witajcie, witajcie. Tu trwa walka z boa dusicielami.
O, my wróciliśmy właśnie z wyprawy. Byliśmy w Toruniu w Kubesie i byliśmy w szlifierni w Bydgoszczy. Właśnie rozładowujemy, rozładowywujemy silnik. O, zobaczcie po obróbce, ile w środku jest wiórów. Trzeba będzie to naprawdę bardzo solidnie, solidnie wszystko wymyć, bo to by było od razu zabójstwo do nowych panewek. No, także głowice, jak widzicie, zrobione, zaraz będą rozładowane. Teraz ściągnę blok. No, chłopaki byli na wyjeździe, już, już są w drodze powrotnej. Byli zdemontować koła z kompaktora. I jeszcze na powrocie byli na średnim przeglądzie na kompaktorze cztery siedem dwa. A co trzeba majstrów wykorzystać, żeby nie mieli próżnych przejazdów. No, tu od razu się rozładuje. Będzie na palecie, już będzie łatwiej się z tym wszystkim przemieszczać. Dobra, sprzęcior pod dach odstawiony. No u nas jest ten, u nas konkretnie popadało, tak widać. Tu jeszcze od rana miałem wymienić uszczelkę, uszczelkę na odstojniku. O, taką to właśnie uszczelkę. Ale niestety się okazało, że tylko po odkręceniu nakrętki od szpilki, która jest zatopiona w tej plastikowej części odstojnika, to ta śruba odpadła. Ktoś już ją tam wcześniej wyrylał i po prostu na klej wkleił. I to tak wychodzi, że może nawet sam pan właściciel nas tutaj na minę wsadził, no ale może, może akurat też nie wiedział o tym. Więc to różnie mogło być. No i także tam się zrobiło coś koło piątej, także teraz idziemy na obiadek, sobie coś zjemy. No a jutro już będzie można się ostro brać, bo tak, części w zasadzie już chyba raczej wszystkie mam. Części, które są potrzebne do składania silnika, do składania przekładni części też są.
Dzisiaj tu jeszcze kuzyniakowi zrobiłem z wypożyczalni tą zagęszczarkę, żeśmy na szybko wymienili łożyska, bo łożyska, jak widać, koszyki się rozpadły. No, elegancko wszystkie.
No.
I zostawię na wózku tam koło silnika.
No okej.
No i tu wszystkie węże, jak widzicie, leżą sobie w pięknym, nienaruszonym stanie. Tu bez nie zrobił mi ani jednego. I się tak wam powiem, zeźliłem, że stwierdziłem, że pierdzielę tego tubesa i tego całego Hansaflexa i spróbuję ogarnąć to wszystko we własnym zakresie na własnych maszynach. Bez łachy, jak to się mówi. Bez łachy. Dobra, Kuba.
No.
Idziemy na zasłużony obiad.
Okej.
No, jesteśmy na demontażu tylnych kół. Tak wyglądają koła, które będziemy remontować. Tutaj były też remontowane te koła. Tak wyglądają. A Tomek, można powiedzieć, że odkręca skrobaki.
Ła.
Dobra, dobra, Damian.
Trzeba wyjechać, widły zsunąć trochę. No weź się za robotę, a nie tylko nagrywać. No. Tylko nagrywanie i nagrywanie. To nawet <laughs> widły nie umie przesunąć.
Jak ja to zrobię? To się zaraz ponabija, to... Nie, no to właśnie. To nie. Ja jeszcze jestem tutaj koło.
No ale no to co ja zrobię? No to co ja? No no będę się jechać będzie. To jeszcze też. Nie wiem, ja zaraz jadę dopiero na górę, to wypię jest. Słuchaj, dalej wsadzi się, wiesz? Bo się nie ześlizło, bo pojedzie kurwa na mnie.
Na siebie! Dobra! Na siebie! Dobra! O, widły połamie.
Panie, rzucą ja! Dobra, piszę.
No i tak widzicie, przyjechały nam następne koła. To was postawię tu.
To taką ciekawostkę Wam powiem. Ściągamy łańcuchami, bo nie ma nam kto naprawić siłownika od przechylania wideł. Jest wyjęty i leży rozebrany i czeka na części. Tak żeby nie było, że to nieraz Wam coś robię długo, czy się przeciąga. Też mamy maszynę bez siłownika.